Pracujemy na pliku rozdział 01 odwołania i chcemy sobie pomówić o odwołaniach do innych plików. Tylko najpierw musimy sobie ten plik stworzyć. Tak, w naszym przykładzie będziemy go tworzyć, naciskając skrót klawiszowy Ctrl N. I u mnie akurat ten plik nazywa się zeszyt 4. Do tego pliku będziemy chcieli sobie dołożyć nasze dane, tablicę, po którym będziemy wyszukiwać wartości ceny do funkcji wyszukaj pionowo, czyli znowu Ctrl C, wracamy do tego arkusza i albo możemy sobie tutaj na dole w niego kliknąć, albo Alt Tab będziemy przechodzić pomiędzy otwartymi oknami w Windowsie, albo jeszcze naciskając Ctrl Tab możemy przechodzić tylko pomiędzy otwartymi arkuszami, plikami Excela, czyli Ctrl Tab, Ctrl V, wklejemy informację, Ctrl z roleczką myszki, żeby zrobić zooma, dopasowanie szerokości kolumny. Mamy te informacje skopiowane. OK, Ctrl Tab, wracamy tu do naszego arkusza z funkcją wyszukaj pionowo. Wstawiamy sobie tutaj nową kolumnę, napiszemy, że to jest cena 3 i tym razem formułę skopiujemy z trybu edycji, czyli zaznaczamy komórkę G2, naciskamy klawisz F2, żeby wejść do trybu edycji, myszką od lewej strony zaznaczamy wszystko, tak trzymając lewy klawisz myszy, Ctrl C, Escape, przechodzimy do trybu edycji. Teraz komórki I2, mryga kursor w środku, Ctrl V, wklejamy tę informację i ponieważ skopiowaliśmy tekst, tak, z trybu edycji informacji, więc tu nie nastąpiło przesuwanie jak przy kopiowaniu komórek. Czyli dalej mamy odwołanie do komórki E2. Możemy sobie zatwierdzić formułę i potrzebujemy tu zmienić odwołanie tabela tablica. Tym razem nie odwołujemy się do komórek z tego arkusza, z arkusza obok, tylko do innego pliku. Zaznaczamy sobie ten zakres danych i możemy zobaczyć w pasku formuły, że tu znowu potrzebna była ekstra informacja. Tak? Jest nasz zeszyt 4, arkusz 1 i zakres, do którego się odwołujemy. Tym razem ten zakres od razu jest zablokowany bezwzględnie i przy odwołaniach do innych arkuszach, do innych plików lepiej niech taki pozostanie. Ok, teraz tak naprawdę wystarczy zatwierdzić sobie formułę i skopiować ją w dół i mamy wciąż te same wyniki, mimo że dane znajdują się w innym miejscu. I ponieważ nasz plik zeszyt 4 jest ciągle otwarty, to tu i tak jest skrócona nazwa tego pliku. Jest tylko tak nazwa pliku w nawiasach kwadratowych. A ile jeśli sobie zapiszemy nasz plik, jeśli chodzi o nasze dane, a niech będzie tutaj w jakimś katalogu, który mam, po prostu sobie zapiszemy.
i go sobie zamkniemy Ctrl W, to tu Excel przechowuje całą ścieżkę dostępu do tego pliku, żeby tak wiedzieć, skąd ma wyciągnąć informację. Jak był otwarty, była tylko nazwa tutaj pliku, tak jeszcze nawet bez rozszerzenia, ponieważ nie był zapisany ten plik, tylko był nowy, a teraz jest całość jeszcze w pojedynczych cudzysłowach, bo są znaki specjalne, widać tutaj przy ścieżce odwoływania się do niej. Ale to wszystko działa w ten sam sposób. W różnych miejscach możemy się różnie odwoływać do danych, pamiętając o działaniu odwołań względnych i bezwzględnych. Przy odwołaniu do innego pliku pozostań przy odwołaniach bezwzględnych, przy odwołaniu do innego arkusza możesz tak sobie odpowiednio dopasowywać do Twoich potrzeb.